Urban World Car of the Year, czyli miejski samochód roku. Myśląc o tej nagrodzie, mamy przed oczami takie modele jak chociażby Skoda Citigo, Ford Fiesta czy Volkswagen Polo. W tym roku mamy do czynienia jednak z niemałym zaskoczeniem, bo tą prestiżową nagrodę otrzymało Suzuki Jimny. Dla nas jednak miasto to nie do końca jego żywioł, dlatego zabraliśmy go w miejsce, gdzie będzie czuł się jak ryba w wodzie, czyli w teren. Zapraszam na test.
Najnowsze wcielenie Suzuki Jimny niezaprzeczalnie okazało się wielkim fenomenem. Aktualnie zamawiając ten model musimy na niego poczekać aż dwanaście miesięcy, a to i tak nie jest pewna deklaracja. Dlaczego? Wszystko dlatego, że sam producent nie przewidział aż tak wielkiego powodzenia dla tej generacji, sugerując się sprzedażą poprzedniego Jimny. Na polski rynek trafiło zaledwie dwieście pięćdziesiąt sztuk najnowszego modelu, które sprzedały się błyskawicznie, a zmiana w produkcji czy przesunięcie między rynkami nie należą do najłatwiejszych. Dlatego właśnie czas oczekiwania jest taki niepewny.
Co w nim jest takiego wyjątkowego? No na pewno wygląd, który nie tylko przyciąga spojrzenie, ale także pozytywne emocje. Na pewno w tym naszym kontrastowym zestawieniu kolorystycznym.
Niektórzy twierdzą, że jest to pomniejszona wersja Mercedesa Gelendy i może mają trochę racji, ale trzeba brać pod uwagę to, że kształty nowego Jimny to tak naprawdę bryła klasyczna dla typowej terenówki. Pomijając jednak podobieństwo do G-klasy, stylistyka najnowszej generacji tak naprawdę wraca do przeszłości. Sami spójrzcie. Oto pierwsza generacja Suzuki Jimny o oznaczeniu L J osiemdziesiąt. Nie wygląda znajomo? Otóż to, najwięcej nawiązań znajdziemy w przedniej części nadwozia. Charakterystyczne okrągłe lampy, duży grill i niewielkie kierunkowskazy. Najnowsze wcielenie straciło również niewielkie krągłości poprzedniego modelu, a wróciły do klasycznych kantów, które widzimy patrząc zarówno na przód, bok czy tył tego samochodu. Z tyłu na pierwszy plan wysuwa się charakterystycznie umiejscowione koło zapasowe oraz tylne lampy, które ze słupków wróciły na zderzak.
Jak to zwykle bywa, fajny wygląd nie zawsze idzie w parze z praktycznością. I doskonałym przykładem są tutaj te opcjonalne listwy, które w terenie po prostu będą przeszkadzać. Choć pewnie w zdobyciu nagrody Miejskiego Samochodu Roku pomógł Jimniemu nie tylko wygląd, ale również niewielkie wymiary, bo długość nadwozia wynosi trzy przecinek sześć metra, to trzeba pamiętać, że jest to jednak samochód terenowy. I żeby Wam to potwierdzić, przedstawię kilka faktów.
Kąt natarcia trzydzieści siedem stopni, kąt rampowy dwadzieścia osiem stopni i kąt zejścia aż czterdzieści dziewięć stopni. Prześwit to dwadzieścia jeden centymetrów i wszystkie te wartości poza prześwitem są naprawdę imponujące, bo są większe niż chociażby Land Roverze Discovery. Mamy tutaj również napęd na cztery koła All Grip Pro ze skrzynią redukcyjną oraz trzy tryby jazdy. dwa H przeznaczony do jazdy na utwardzonych drogach na co dzień, gdy napęd trafia tylko na tylną oś. cztery H przeznaczony na drogi nieutwardzone i śliskie oraz cztery L stworzony z myślą o najtrudniejszym terenie. Dobra, koniec teorii póki co. Myślę, że pora ubrudzić tego malucha. We wnętrzu Suzuki Jimny próżno szukać jakichkolwiek miękkich plastików. Jedynymi miękkimi elementami są tak naprawdę fotele. Cała reszta, wszystko tu jest twarde. Projekt deski rozdzielczej jest jak w takiej topornej, y, terenówce. Wszystko jest duże, tak abyśmy mogli przyciski i pokrętła obsługiwać w rękawiczkach. Przede mną jest wielofunkcyjna kierownica, która regulowana jest tylko niestety w jednej płaszczyźnie i to w niezbyt szerokim, y, zakresie. No i monochromatyczny, y, wyświetlacz z trochę archaicznymi zegarami. Zadbano tu za to o takie szczegóły jak chociażby obniżenie dolnej linii, y, szyb, abyśmy mogli jadąc samochodem przyłożyć tylko głowę do szyby i zobaczyć, czy mieścimy się naszym Jimny między przeszkodami.
Ponadto poziome linie na desce rozdzielczej zdefiniowane przez tablicę przyrządów oraz pionowe linie charakterystyczne dla zestawu wskaźników i paneli konsoli centralnej Mają pomagać kierowcy rozpoznać kąt pojazdu podczas jazdy w terenie. Nie oznacza to jednak, że Jimny nie jest samochodem przystosowanym do podróżowania na utwardzonych drogach. Już w podstawowej wersji na pokładzie znajdziemy takie systemy jak system ostrzegania o awaryjnym hamowaniu wraz z systemem awaryjnego hamowania, system rozpoznawania znaków, Lane Assist, E S P, A B S, ostrzeżenie o niekontrolowanym zygzakowaniu pojazdu, cokolwiek to oznacza, oraz wiele innych.
Oszczędziłem Wam widoku mojego wgramalania się na tylną kanapę, bo nie było to przyjemne. Ale jak już tutaj jestem, to muszę przyznać, że nie jest najgorzej, naprawdę, bo yy, ja kolanami co prawda stykam się z fotelem przede mną, ale ten fotel jest bardzo mięciutki, nic mi tutaj nie przeszkadza, miejsca na nogi również mam, na stopy nad głową mnóstwo, zagłówek również ustawiony jest tak, że yy, podpiera mi yy, tylną część głowy. Naprawdę nie mam tu na co narzekać poza dostaniem się na tylną kanapę. Jeśli chodzi o bagażnik, to Suzuki Jimny oferuje nam w wersji czteroosobowej całe osiemdziesiąt pięć litrów pojemności, ale jeśli postawicie fotele w pionie, bo, ma, bo jeśli będzie fotele tak jak ja przed chwilą siedziałem, no to niestety bagażnika prawie w ogóle nie ma. A jeśli postawicie je w pionie, no to musicie pamiętać o tym, że komfort z tyłu podróżujących jest prawie żaden. Do tego mamy tutaj taką y, półeczkę pod spodem dodatkową. No i jest jeszcze jedna opcja. Możecie z Jimny zrobić wersję dwuosobową, więc po prostu składacie fotele, które są wykończone takim dodatkowym plastikiem. Składamy fotele i w tym momencie Jimny oferuje nam trzysta siedemdziesiąt siedem litrów pojemności. Zbędnie tu szukać jakichkolwiek haczyków. Jedyną, jedynym udogodnieniem jest tylko wyjście dwanaście woltów. Tak, to nic innego tutaj nie ma. Jest jeszcze jedna opcja w wersji czteroosobowej, czyli możecie sobie dokupić taki opcjonalny bagażnik dachowy, który zapewni Wam dodatkową przestrzeń ładunkową. Suzuki Jimny dostępny jest tylko jednym półtora litrowym, czterocylindrowym, wolno ssącym benzynowym silnikiem o mocy stu dwóch koni mechanicznych i momencie obrotowym na poziomie stu trzydziestu niutonometrów. Dostępny jest w dwóch wariantach skrzyni biegów. My mamy aktualnie czterostopniowy automat, ale możecie również kupić wersję z pięciostopniowym manualem i wydaje mi się, że to jest lepsza opcja, bo na pewno na trasie ten piąty bieg Wam się przyda. Dynamika, no jak to na sto dwa konie i sto trzydzieści niutonometrów. Samo Suzuki nawet nie podaje, jakie przyspieszenie do setki ma ten samochód. Ja oczywiście zrobiłem test przyspieszenia, więc możecie to sprawdzić w innym, osobnym filmie. Jak to bywa w samochodach, które są stworzone, aby być dobre w terenie, niestety jazda po mieście nie należy do najłatwiejszych. Z paru powodów. Pierwszym powodem jest na chociażby układ kierowniczy, który nie jest precyzyjny. To jest lekko mówiąc, nie jest precyzyjny, ale on taki właśnie ma być. A to dlatego, że jeżdżąc w terenie, yy, Ważne jest to, aby korekta kierownicą nie była zbyt agresywna, abyśmy nie wykonywali jakichś takich bardzo ostrych ruchów, no bo niestety tam się liczy każdy milimetr. I tam sprawdza w terenie, sprawdza się to bardzo dobrze, natomiast przy jeździe w mieście, no już nie do końca. Niestety musimy się tą kierownicą mocno nakręcić i brać poprawkę na to, że precyzja tego układu kierowniczego jest daleka od doskonałej. Do tego dochodzi jeszcze zawieszenie, które również skonfigurowane jest tak, że Jimny zresztą, tak jak widzieliście, doskonale sobie radzi w terenie. W mieście musimy się przyzwyczaić do tego, że będzie nami bujało, będziemy skakać i nie do końca będziemy czuli się komfortowo. I nie pomaga w tym to pudełkowate nadwozie, które niestety jest bardzo mocno podatne na każde wiatry boczne, bo ja jechałem w tym samochodem dosłownie przed chwilą na autostradzie i musiałem kurczowo trzymać się kierownicy, żeby, żeby ten samochód mi nie zjechał na inny pas, bo, no bo jest podatny, jest lekki, no i pudełkowaty. No i to pudełkowate nadwozie również nie pomaga w tym, aby w tym samochodzie było cicho. Jest głośno przy prędkościach autostradowych, jeśli w ogóle ją osiągniecie, ponieważ prędkość maksymalna tego samochodu to jest sto czterdzieści pięć na godzinę w wariancie ze skrzynią manualną i sto czterdzieści na godzinę w wariancie ze skrzynią automatyczną. Więc ja nawet do stu czterdziestu się nie rozpędzałem, a robiłem pomiar przy stu dwudziestu. No i już było bardzo, bardzo głośno w tym samochodzie. Niestety musicie się liczyć z tym, że podróżując na dłuższą trasę tym samochodem będziecie musieli do siebie krzyczeć i niestety będziecie musieli walczyć z tym, żeby ten samochód utrzymać na drodze. Nie zmienia to jednak faktu, że ja chciałbym ten samochód. Chciałbym go z tego powodu, że nawet ja jeżdżąc po mieście, nie rozumiem nagrody, którą dostał. To żebyśmy mieli jasność. Nie rozumiem nagrody, którą dostał jako miejskie auto roku, bo to nie jest miejski samochód. Małe gabaryty nie świadczą tylko o tym, że samochód jest miejski, ale to jest inna sprawa. Yy, chciałbym go z innego powodu. Z tego powodu, że każdy kilometr pokonany tym samochodem daje mi uśmiech na twarzy. Uśmiech na twarzy dlatego, że to nie jest takie miałkie pokonywanie yy, drogi z punktu A do punktu B. Wsiadamy do samochodu, mamy przejechać, wysiadamy. Nie. Tutaj każdy kilometr powoduje to, że scalamy się z tym samochodem, on od nas wymaga pewnej uwagi yy, i musimy, yy, żeby to źle nie zabrzmiało, nie tyle walczyć z nim, ale cały czas z nim współpracować. Nie możemy sobie go puścić w samopas i on po prostu będzie sobie jechał, jak będziemy trzymać jednym palcem kierownicę. Nie, tutaj trzeba z tym samochodem uważać, trzeba go pilnować i to jest fajne, bo niestety, ale w niektórych samochodach jest to dość mocno zatarte. Właśnie to, że podróżujemy tymi samochodami, one są takie nijakie. Tu się coś dzieje. Cały czas się coś dzieje, musimy nad nim panować i to w tym samochodzie bardzo mi się podoba, pomimo tego, że jazda w mieście jest mocno utrudniona.
Suzuki Jimny dostępna jest w trzech wersjach wyposażeniowych: Comfort, Premium i Elegance. Jednak ta ostatnia dostępna jest tylko z automatyczną skrzynią biegów. Osoby, które zdecydują się zamówić i poczekać na swoje wymarzone Jimny, będą musiały przygotować się na wydatek siedemdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych. I niestety będą musieli również przełknąć informację, że to cena o dziesięć tysięcy wyższa niż w zeszłym roku.
Jak podsumować Jimny? Jest mały, ciężki w prowadzeniu, mało praktyczny, w niektórych aspektach trochę archaiczny, a do tego nie można go kupić. Ale wiecie co? I tak go chcę. Za jego aspiracje, za jego niesamowite właściwości terenowe i za coś, co w podróżowaniu jest najfajniejsze. Za frajdę z jazdy. Jimny, masz kolejnego fana.